Ale w palec dostałem.
Ale boli.
Oni lepiej strzelają, więc zrób tak, żeby ich zaskoczenia brać. Ja nie chcę z nimi w konfrontację, w sensie od Andrzeja w szczególności.
Ciągam samochód.
Uuu, ile będzie wydarzeń, będzie strzelane, jechane, ale jak, no to musicie zobaczyć. Lajkujcie, subskrybujcie, bo to daje zawsze nam możliwość wykazania się. Robimy to dla Was. Co się tam wydarzy?
Cześć, słuchajcie, dzisiaj będziemy się strzelać w tych oto pięknych trzech furach, które kupił Kacper. Kacper jest tak dobroduszny, że kupił, zostawił, powiedzcie, powiedział, bawcie się chłopaki, więc dzisiaj się bawimy. Wsiadamy, mamy kierowców, wystajemy sobie z szyberdachów. Tylko że tutaj nie ma szyberdachu, więc y, będzie trzeba chyba, Adrian, będzie musiał Adrian wyciąć.
Yy... A że to mój, tak?
Tak, to twój, no.
<laughs> Czyli...
No.
Ale ja nie mam dziury, to jak ja mam strzelać?
Dobra, poradzisz sobie jakoś. Gwoli ścisłości Adrian Handlarz, którego już znacie. Adrian tu jest, bo zjadł Kacpra i...
Yy, generalnie tak, ale nie podoba mi się to, że nie mam dziury.
Dobra, czego potrzebujesz, żeby sobie z tym poradzić?
Yy, zaufaj mi, jestem inżynierem <laughs> i potrzebuję kątowej szlifierki zwanej także diaksem. Oraz przydałoby mi się jakieś niezłe wiertło, mam pewien pomysł, ale go na razie nie będę zdradzał. Może wejdzie, może nie wejdzie. Wy macie już gotowe dziury, z tego co widzę.
I tak byś się do niej nie zmieścił.
Dobra, dobra. Sufitkę musimy oderwać najpierw, bo się zapali albo coś.
No dobra, no to...
Słuchajcie, musicie mi trochę pomóc przygotować mój bolid. Mam jedno tylko ryzyko, bo wy macie fajnie wykończony ten szyberdach, a ja będę miał gołą blachę, ale chroni mnie piętnaście centymetrów kuloodpornej warstwy.
Jest, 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 jest. Jest, mam to.
Młotek mam. Nie, tak to się nie uda.
Ło, no panie.
Uwaga, żebym cię nie przeciął, Filip. Czekaj. A! Jak stąd?
Ale tak mało?
Więcej?
Rwij to wszystko, majster.
Przygotowania trwają, jest nieźle, a będzie jeszcze lepiej. Wiecie, co chciałem zawsze zrobić i nigdy tego nie zrobiłem?
Ej, ej!
Ło, panie.
Jezus Maria, jakby Hulk wszedł!
Co, czoło prawie dostałem.
To wygląda tak, jakbym był Avengersa. Nie, nie rób tego, ja wysiadam.
Nigdy tego... Ty zajebiste, nigdy tego nie robiłem wcześniej.
Kurwa, jest wysoko, nie? No.
Myślę, że ten samochód nie ma takiej homologacji.
Dobra, tylko jak teraz zejść?
O, jakie, jakie to... Jak oni nie będą razem.
Już jesteśmy. Daję.
Naprawa blacharska, Adrian, handlarz.
Pokaż. Zapomniałem zaklęcia.
Dobra, ale...
Yy... Alohomora, kur...
Teraz.
No właśnie tak chciałem.
<laughs> Jaki kurwa włas.
I ty tu się zmieścisz?
Andrzej, zaufaj mi. Co?
To są zabezpieczenia dla naszego
Wiesz, możesz szlifować to?
Na pewno przydało się coś zrobić.
dobrego kolegi Adriana, żeby się nie pokaleczył.
No zaraz to młotkiem dobijemy. Pytanie, czy ty się tu zmieścisz, nie?
I to se tak zrobimy i se wetkniemy. Będzie, będzie picobello fantastico molto erotico.
No dawaj, próbuj. Tylko się nie poharataj.
Ty to, to... <laughs> Ty poczekaj, ja wiem, ty wychyl się z powrotem.
No.
To jest jak ta gra, nie? Dobra, jednak założenie tych makaronów to nie jest taka prosta sprawa. Kiedy to wymyślałem, wyglądało zajebiście.
Sprawdziłeś lampy? Tak, są dobre. A twoja antena? Stoi świetnie.
Nie no, ja tego nie założę, no nie ma opcji, jest za grube. No nie wejdzie tak, no. Generalnie, jeżeli chcecie się tak bawić, to się nie bawcie. Jeżeli chcecie się tak bawić naprawdę, to zgłoście się do nas, my już mamy przygotowane zabawki.
Każdy artysta musi mieć swój podpis.
Czy to jest, czy to jest Sancho Pancha?
Nie, to jest głowa misia.
Dobra, nie będę taki, koledze też pomogę, nie?
Te uszy.
Filip, ja ci już zacznę przygotowywać furę, bo to trochę zejdzie.
O, jak ładnie to zrobiłeś.
No, dużo mnie to kosztowało.
A zobacz, jak tu jest fajnie.
<laughs>
Zastanawiam się, czy nie owinąć się w jakiś materac.
Wygląda nieźle, jak na to, co tu mogłoby być, ale lekko go rozewrzeć i sobie dookoła.
Dobra. Ale zobaczymy.
Tu jest trochę łatwiej, kurde, bo tu jest strasznie ciężko.
Ja
Fajna dziura.
czuję się jak Robinson Crusoe, który wymyślił nowe narzędzie. Tym narzędziem jest młotopieniek. Młotopieniek służy przede wszystkim blacharzom do tego, żeby zaginać niewygodne rogi. Objaśniam, pokazuję.
Co za blacharz, ja pierdzielę.
Wiecie, dlaczego mężczyźni żyją krócej od kobiet?
Bo robią takie rzeczy.
Bo będziemy w tym jechać.
Podtrzymaj koledze jak należy.
Potrzebna wam ta brzoza? Wiecie, że to jest bardzo niebezpieczne drzewo.
Właśnie dlatego go użyłem. A!
O kurwa.
Uderzyłem w brzozę! Urwało mi skrzydło. Znaczy nogę.
Dlaczego powstało powiedzenie Andrzej to jebnie?
Wychodzi, że mój pomysł nie jest zbyt bezpieczny, ale w sumie żaden nie był, jeszcze nic się nikomu nie stało. Liczmy, że będziemy utrzymywać te pasy.
A moja córka ma siedem lat i umie puszczać bąki i bekać naraz.
Dziękuję ci za tą informację!
Kurwa.
Tu, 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 tu. I tak będę strzelał. Puf, puf, puf. Puf. I tak będziemy, drodzy widzowie, strzelać. Puf, puf, puf.
Troszkę się denerwuję, ale będzie to zajebiste, czuję się jak w Mad Maxie.
Ja generalnie cały czas obawiam się o swoje blachy, <laughs> bo teraz się oparłem i zmniejszyła się ta część, która mnie chroni, ale zobaczymy.
Tak, on wygląda, jakby był częścią tego samochodu, nie? Tak wiesz.
Tak, on jakby wyrósł z niego.
<laughs> Jakby po prostu był, wiesz.
Wrośnięty.
Następnym razem wytnę, następnym razem wytnę mniejszą dziurę, żeby się bardziej dopasować, nie? Tu, tu, masowany atak.
Ej, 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 ej.
Co? Nie, spychaj to. No nie mogę, za mały mam.
Za mały mam, wiem jakiego jesteś rozmiaru.
Ach.
Patrz, ile on zabrał!
I on będzie, otworzy fulę, pu, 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 pu.
Mamy pierwszą awarię tego sezonu, więc jadę do momentu, do którego nie zatrę silnika. Jak zatrę silnik, to chowam się do auta. <laughs> Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nie, to zostajesz i uciekasz.
No to zostaję i uciekam. Ty, dobre.
Musi być zabezpieczony palec ze spustu, dopiero jak go wyciągniecie sobie go na górę, odbezpieczacie go, żeby było bezpiecznie.
Dobra, no to co?
Nie? Macie wszyscy po dwa markery, więc gotowi. Macie jeden. Co ja robię?
Round one. Fight.
Lecimy.
Czy on już ładuje, kurwa, do nas?
No.
Pojebało go? Poczekaj, poczekaj, niech się zbliży.
Czy on tu wiedzie?
Lecimy teraz. A, a!
O, wycofaj!
Kurwa, to boli. A, kurwa. To nieźle boli.
O, o kurde! O!
Ładuję go od tyłu.
Lutuj!
Nie, nie, uważaj!
Ło, cię pierdolę, ała!
A, dostałem. Ale boli.
Uciekaj!
Mi się kurwa zablokował!
Dobra. Musimy uciekać!
Ale w palec dostałem. Uh. Czekaj! Nie jeździ teraz.
Dobra. Muszę sobie odpocząć.
Na lewo, na lewo!
Dobra?
O ty!
Ała!
O, poczekaj! O kurwa!
Drugi marker!
Drodzy widzowie, pierwotny plan był taki, że podczas walki mieliśmy wam opowiadać o tym, co się aktualnie dzieje, jakie emocje nam towarzyszą, jaka strategia jest planowana, ile punktów na bieżąco otrzymujemy, a właściwie ile ich odejmujemy. Tak przewrotnie, na minus, a co? Wszystko po to, abyście razem z nami przeżywali tą absolutnie fantastyczną zabawę. Ale jak zapewne słyszycie i będziecie słyszeć, jedyne co nam się udaje z siebie wykrzesać to ała, boli, kurwa, ja pierdolę, dostałem, uciekaj, uważaj, mój łeb, muszę odpocząć i wiele więcej. I są to prawdziwe przeżycia i autentyczne emocje. Za to operatorów i kierowców mamy genialnych. Zresztą popatrzcie i wczujcie się, co się dzieje z człowiekiem nieprzypiętym pasami podczas tych scen.
Dobrze, zasłona dymna. Super.
Schyl się teraz, schyl się. Schyl się, to nie będzie nas widział.
Okazuje się, że zabawa przerodziła się w prawdziwą walkę, w której nie ma czasu na opowiadania, rzetelne liczenie punktów czy dokładne planowanie, co dalej zrobić. A propos liczenia punktów, naprawdę chcieliśmy dobrze, a wyszło tak, jak usłyszycie przy podsumowaniu tej rundy. Za to pojawił się ból, ten od strzałów i ten od naprawdę solidnego obijania się żebrami o szyber dachu lub o gołą blachę, tak jak to było u mnie. Pojawił się strach i naprawdę ogromne, ogromne zmęczenie, gdyż trzeba było się trzymać na nogach podczas tych zakrętów, skoków samochodów, tak by nie wypaść i nie zepsuć zabawy, no a przede wszystkim siebie. Chcę, abyście to wiedzieli, żeby lepiej się wczuć w tą sytuację, bo gdyby to była prawdziwa walka, to każdy z nas by już niestety nie żył. I w tym momencie wielki szacunek dla wszystkich walczących służb specjalnych. Serio, macie trudną i odpowiedzialną robotę. Wielkie dzięki. Zawsze myślałem, że w filmach akcji pościgi są mocno przesadzone i mnie to raczej bawiło zamiast wzbudzać inne emocje. Ale powiem wam, że naprawdę nie jest aż tak trudne, żeby kogoś trafić. Zresztą zobaczcie, ile razy my dostajemy, a to tylko paintball. Nie lata tak szybko jak prawdziwe kule. Od dziś tego typu sceny w filmach nabierają dla mnie nowego znaczenia i mam nadzieję, że także dla was.
Prosto w głowę.
Jeszcze mi kurwa w łeb trafił. Puh.
Dobra, poczekaj chwilę.
Oła.
O, muszę k***a odpocząć.
Uh. Ja pierdolę.
O.
Tam jest skitrany jeden, po lewej. Drugiego nie widzę.
Odpoczywają, kur...
A propos zmęczenia, zwróćcie uwagę, że już po dwóch, trzech minutach walki wszyscy potrzebujemy przerwy i chowamy się do samochodów. A to dopiero pierwsza runda.
Ała, kurwa. Dobra.
Dobra.
O. O. Nie, nie kurwa w gromie ćwiczył.
Kurwa stary, wszystko mnie napier... A!
A dobra. O, dostałem taki wpierdziel.
Ja pierdolę, to boli.
No.
Znaczy, powiem wam, że myślałem, że będzie mniej bolało, ale
Słuchajcie, to jest coś zajebistego, to trzeba prowadzić.
no. O.
Andrzej, to jest nie fair, że ty miałeś ten grom.
I tak, tak wygląda całe ciało.
Ja pierdzielę.
Tutaj.
Patrz to, ja dostałem chyba z osiem razy w rękę, nie?
Nie? Wiem, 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 ale zajebiste to jest, kurde, róbmy to częściej.
Nie wiem, czy mam zęby zielone, czy nie. Nie? Chyba nie. O. Chłopaki,
To jest mega.
O.
ja wam powiem, że walka w terenie, ja myślałem, że to się tak ciężej będzie trafić, a tyle co razy dostałem.
I to jest pierwsza runda dopiero.
Ja też, ja myślałem, że ja, że ja, tylko ja tak dostaję, nie?
Człowieku, ja co chwila dostawałem takie strzały.
Na co chwilę jeb, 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 nie? A ten skubaniec, on przecież był, grał w tym, wiesz, idź przodem.
Jakby to była prawdziwa walka, to bym zginął po prostu zwyczajnie w świecie. Dostałem trzy razy w głowę, raz w usta, parę razy tutaj.
Jakby nie spojrzeć, granie właśnie w coś takiego jest super. Ja myślałem, że będzie bardzo ciężko trafić, a nie jest to takie trudne, co nie zmienia faktu.
A ty, Andrzej, dużo dostawałeś?
Dostawałem, nie wiem, dostałem ze trzy razy w łeb, dwa na pewno, ale mamy zajebistych kierowców, co możecie sobie zobaczyć na filmie, nie? Szacun za to, chłopaki robią robotę.
Ale punktów to my nie policzymy ni cholery.
Nie.
Chodź zobaczymy, czy jak wygląda nasze zabezpieczenie, bo tak się obijałem już o stal, o blachę, że nie wiem, czy to działa jeszcze. O, jest! Czułem jednak dobrze co stal, bo tu wyszła stal bokiem. No, powiem wam, że to trochę bolało po żebrach. Robiłem żebra.
Ale raz było niebezpiecznie, słuchajcie, bo ja położyłem nogę tu za kanapę i on zakręcił, ja się wygiąłem i dał czadu i mnie tak kurwa, wiesz, taki kleszcz się zrobił mi na nodze.
Ojej. A to nie, to Mieszko mnie uprzedzał, kiedy co będzie, już byłem przygotowany.
Ale
Dobra, jesteśmy po pierwszej rundzie, następuje teraz podsumowanie.
Zaraz usłyszycie te bardzo rzetelnie policzone podsumowanie, tak trochę z przekąsem, o którym wspomniałem. Chcieliśmy dobrze, a wyszło jak widać.
dwadzieścia razy osiem to jest sto sześćdziesiąt, trzy razy w czerep sto pięćdziesiąt i w auto około stówki to jest minus czterysta dziesięć uczciwych punktów. Filip?
E, no to ja tak e, minus czterysta dostałem, no.
Minus czterysta.
Tak, w głowę dostałem tam raz.
Tak?
Eee, w ciało dostałem dużo, w rękę dostałem tak z, no, z pięć razy co najmniej.
Minus czterysta, tak?
I w samochód tak z, z...
Dwa razy, nie? Pewnie, tak.
Nie no, tak z dwieście razy dostałem, więc to głównie z samochodu punkty, nie?
Dobra. A ty ile masz?
Amatorzy, ja największy, no i tak mało dostałem, ale naliczyłem, że będę miał jakieś dwieście trzydzieści dwa i pół punkta na minusie, czyli mam najmniej, czyli najwięcej, czyli jakbym bliżej zera, czyli wygrywam.
Ale nie ma pół punktów.
Je...
Jak ty policzyłeś pół punktów?
No właśnie, to po pierwsze, a po drugie, e, przecież ty co, ciągle dostawałeś.
Nieprawda.
Dobra, okej.
Czasami ile tych punktów było?
Ja wierzę, prowadzisz, dobra.
Nie, no to na kamerach sprawdzimy dwieście trzydzieści dwa i pół, no bo jak przelatuje kula tu i tylko draska, to, to się liczy jako pół.
Puh.
Ale połowa z pięćdziesięciu to dwadzieścia pięć, kolego.
Dobra. E, druga runda.
Ale to było zahaczenie o zęba jeszcze.
Round two. Fight.
Zapraszam serdecznie do oglądania drugiej rundy. Teraz już wiecie, że nie ma czasu na pogadanki, dlatego cieszcie się tymi wspaniałymi scenami, poświęceniem naszych żeber oraz odgłosami bólu i zmęczenia.
Poczekaj, kur... robimy to taktycznie. Oni lepiej strzelają, więc zrób tak, żeby ich zaskoczenia brać. Ja nie chcę z nimi w konfrontację, w sensie od Andrzeja w szczególności. No Andrzej miał szkolenie gromu, wiesz? Jebany jest dobry. O, teraz, no. Ale dostał, pięknie. O, dobra, spokojnie. O kur... Co? Nie, nie. O kur... O kur... Okej. Wolnij.
Schował się. Dawaj, dawaj tu!
Jest dobrze. Jest dobrze.
Zwróćcie uwagę, że to się dzieje naprawdę przy niemałych prędkościach. Chyba po tym odcinku rozważymy pracę kaskaderów. Co o tym myślicie? Nadajemy się? Dajcie znać w komentarzach.
Kurwa, ale dostałem. Ja pierdolę.
Dobrze, kurwa. Poczekaj.
I teraz jedziesz, nie?
Czekaj, poczekaj, weź się, czekaj.
Pamiętacie ten wyciek z mojego samochodu z początku odcinku? To nie było rejestrowane.
Mam samochód.
A panowie postanowili połączyć siły i mnie dosłownie rozjechać.
Gdzie idziesz?
O kurwa! Goń go, goń go! O kurwa! Mieszko, wykurz go.
Szczęśliwy w końcu, kurwa. W końcu spokój.
Weź tą lupę z mojej twarzy.
Wygrałem. Nareszcie mam święty spokój. Nareszcie będę wygrywał wszystkie konkurencje.
Czy Adrian dobrze mnie zastąpił? Dajcie znać w komentarzu. A teraz zapraszam Was na krótką zajawkę wywiadu. Oczywiście pełną wersję możecie zobaczyć na naszym kanale.
Takie powiedzenie, zostawiamy tylko ślad buta, a bierzemy fotografię i o to w tym wszystkim chodzi. Jest inna kategoria, wchodzisz właśnie na ten azjatycki urbex i znajdujesz, nie wiem, stos pieniędzy. Bo mieliśmy takie znaleziska, chodząc po tych budynkach szkieletowych, przykładowo jesteś na drugim piętrze, czujesz, że wszystko trzeszczy, zrobisz krok za daleko i z tą podłogą może spaść.
To był fragment wywiadu z naszym gościem z serii wywiadów z Impulsem. Nowe odcinki w każdą sobotę o godzinie piętnastej. Do zobaczenia!